Laudetur Jezus Chrystus. Niech Pan Bóg zawsze i wszędzie Wam błogosławi i niech poszerza Wasze terytorium. Niech ręka Jego i łaska Jego będą zawsze nad Wami. Niech Was strzeże i chroni od wszelkiego nieszczęścia, a Wasz ból na zawsze przeminie. I Pan wysłucha tej modlitwy, bo nas wszystkich bardzo kocha. Nazywam się Igor Nadolski, prowadzę kanał YouTube i fundację o tej samej nazwie od roku dwa tysiące trzynastego. Ktoś tam zwrócił uwagę, że za każdym razem powinienem się przedstawiać, więc niech tak będzie. Słuchajcie, e, przepraszam za scenerię. Siedzę u siebie w biurze, a właściwie trudno to nazwać biurem. To jest połączenie hybryda sypialni i, i studia nagraniowego oraz pokoju komputerowego z ekstra dyskami. To wszystko szumi i buczy mi po nocach, ciężko spać. Ale to takie, taka uwaga. Słuchajcie, chcę wam opowiedzieć kolejny dzień ze swojego życia, a właściwie świadectwo o Panu Bogu raczej, bo to nie o mnie. Ale to jest związane z, no, z wydarzeniami dnia dzisiejszego, za który bardzo Panu Bogu dziękuję. Dzisiaj był wyjątkowy. Nie o wszystkim powiem, to by się ciągnęło. Słuchajcie, nagrałem to już drugi raz. Nagrywam ten film. Po pierwsze się nie pomodliłem przed nim, to od razu już się, się ujawniło, bo zacząłem tam przeciągać strunę. Po drugie, film trwał, nie wiem, dwadzieścia pięć minut, a miałem nagrać rolkę instagramową z jakimiś przemyśleniami z dnia dzisiejszego. E, więc słuchajcie, dzień się zaczął po żołniersku, czwarta trzydzieści pobudka, piąta trzydzieści wyjazd do Łodzi, czterysta kilometrów w drodze, powrót łącznie osiemset kilometrów dzisiaj zrobione, taki niedospany trochę też i wyjechałem wcześniej rano, jak mówię, piąta trzydzieści, przez te lasy tutaj okoliczne się przedzierałem, półtorej godziny do autostrady. No i wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie, jak już świtać, już porządnie już świtało, najechałem na tych wąskich drogach na samochód, taki, taki mały suwik, który ciągnął przyczepę, a na tej przyczepie, słuchajcie, taki standardowy śmietnik, jaki stoi przed domem, z, przywiązany pasami na tej przyczepie. I, i najechałem na tą, na, na tego, na tą przyczepę, w tym sensie, że, że zbliżyłem się do niej, no nie mogę wyprzedzić, bo te kręte drogi, słuchajcie, I w pewnym momencie ta przyczepa najeżdża na jakąś taką nierówność i byłem zbyt blisko tego samochodu, nie wiem, z pięć metrów, ale, ale jednak klapa śmietnika się otworzyła i słuchajcie, chlusnęło jakąś skwaszoną wodą, która o zapachu gnojowicy, o ile można mówić tu o zapachu, nie o smrodzie, dobra, chlusnęła mi na, na, na szybę taką porządną dawką wiosenną, takim śmingus dyngus i to gdzieś w grilla się dostało, wkręciło jeszcze samochodu, więc słuchajcie, tym kwachem za kilka sekund dostałem w środku kabiny, wiecie, mam wypielęgnowany zawsze samochód, wypachniony, wysprzątany, a tu po prostu aż szczypie w oczy, więc yy, yy, samochód gdzieś tam, ten, ten suwik skręcił w jakąś boczną drogę, lewo skręcik sobie zrobił, a ja zamiast tam ciąć stówkę czy coś w tym stylu, to, to musiałem zwolnić tam do, nie wiem, sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, żeby, wiecie, opuściłem szyby, wycieraczki poszły w ruch, zimno było, no to musiałem mocno zwolnić, aż tak bardzo mocno, do prędkości przelotowej miejskiej nawet. No i w tym momencie, słuchajcie, minęło, nie wiem, trzy do pięciu minut i wyskakuje sarna na drogę z lasu. Więc ja, pomimo że zajęty tymi czynnościami, zdołałem wyhamować prawie do zera i jak samochód się zatrzymał, to słuchajcie, wyskoczyło całe stado i przebiegło przez ulicę. A ja zrozumiałem po jakimś czasie, bo dopiero potem miałem takie refleksje, że właśnie Pan Bóg uratował mnie przed poważnym zdarzeniem drogowym. Każdy, kto podróżuje samochodem przez lasy i kiedyś doświadczył takiego zdarzenia, wie, że to są wielkie czasami tragedie. No i tak właśnie się zaczął ten dzień. Przyjechałem do Łodzi i wszystko, co miałem załatwić, wszystko ładnie poszło. Wróciłem i tak mi się z tym zdarzeniem, słuchajcie, skojarzyło inne zdarzenie, które miało miejsce kilka dni temu. Zastanawiałem się, jak wam to wszystko opowiedzieć i będzie bardzo kontrowersyjnie, więc proszę was, żebyście w komentarzach mnie oszczędzili w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, jeśli można tak powiedzieć. Za chwilę. To właściwie nie, nie pouczenie dla was, tylko taka refleksja moja. Słuchajcie, nie wiem, kilka miesięcy temu w takiej mojej przestrzeni duchowej zaistniał projekt nakręcenia filmu dokumentalnego o pewnych zdarzeniach w Indiach. Nadaje się to na osobny film, to piękne świadectwo nawrócenia pewnego Hindusa. Poznałem później jego syna. Niezwykła historia, naprawdę nigdy nie słyszałem czegoś podobnego i, i z, z grupą powiązanych ze mną osób stwierdziliśmy, że, że pojedziemy do, do tych Indii i zrobimy film, o ile nam oczywiście pozwolą na to no, środki, to znaczy możliwości związane przede wszystkim ze środkami finansowymi, ale nie tylko. I yy, skracając tą, tą, tą historię do minimum, kiedyś wam o tym, o tym projekcie powiem, kiedy przyjdzie na to czas. Yy, Patronem tego przedsięwzięcia została e, święta Teresa z Kalkuty, zmarła pod koniec lat dziewięćdziesiątych. E, Wielka święta Kościoła, to jest, to jest moja opinia, więc proszę się tam nie obruszać. I, i do tej świętej modliłem się, przyznaję, dość, dość słabo przez ostatnie właśnie miesiące, ale między innymi na Instagramie zasubskrybowałem profil sióstr Miłosierdzia świętej Teresy. No i zacząłem tam obserwować zdjęcia, jakieś archiwa i tak dalej. I mniej więcej miesiąc temu postanowiłem sprawdzić, a kogóż tam siostrzyczki obserwują. Ponieważ obserwuję setki profili katolickich z całego świata w różnych językach i pomyślałem, że będzie dobrze, jeżeli tam sobie znajdę jakieś, jakieś osoby, które właśnie te siostry obserwują. No i tak randomowo wybrałem dziesięć profili, na chybił trafił. No i zapomniałem o całej sprawie. Trzy dni temu lub cztery dni temu yy, nagle, słuchajcie, pośród moich instagramowych tak zwanych newsów, oprócz teorii spiskowych, yy, płaskiej ziemi, yy, nie wiem, że człowiek nigdy nie był na Księżycu i tego typu bzdurach, wyskakuje mi, słuchajcie, profil jakiejś celebrytki, młodej dziewczyny, tak na około gdzieś koło trzydziestu lat. I te zdjęcia, które wyskoczyły, to takie, wiecie, lekko nieubrane. Znaczy nie rozebrane, ale takie, wiecie, widać, że to kobieta, która żyje takiego z pokazywania swojej urody innym. No tam profil, nie wiem, trzydzieści tysięcy ludzi, więc zaskoczony całkowicie, że wiecie, że ten algorytm nie przywołuje rzeczywiście świętych rzeczy, bo ja w tym jestem zanurzony od ponad trzynastu lat, właściwie nic innego nie oglądam. I Przyglądam się temu i patrzę, że to obserwuję, więc zupełnie zaskoczony jestem. Okazało się, że to była jedna z tej grupy tych osób, które były przeze mnie zasubskrybowane i obserwują je te siostry miłosierdzia. Więc zaskoczony, bo myślałem, że siostry tylko i wyłącznie obserwują, wiecie, takie no, znane postaci katolickie, chrześcijańskie, nazwijmy je tak. A to taka niespodzianka, nie? I chciałem to, wiecie, wyrzucić do śmieci, skasować i w ogóle. Ale coś mnie tknęło i zaczynam przewijać tą serię tych zdjęć, które tam były. No i zdjęcia takie sobie, wiecie, z jakiejś, jakiejś imprezy. Widać, że to jakiś tam e, Hollywood Boulevard czy coś w tym stylu. I nagle ku mojemu zdumieniu piąte czy szóste zdjęcie ukazuje się ta sama kobieta, bardzo skromnie ubrana, w chuście, jak tradycyjne katoliczki, e, jak drzewiej bywało, miały. I one, i ona trzyma w ręku, przepraszam bardzo, różaniec drewniany, który z takim namaszczeniem całuje, z miłością. Wiecie, wy dostrzegacie fałsz w oczach, w mowie i w, w ruchach, i ja też w pewnym sensie mogę to rozpoznać, więc ujęło mnie to zdjęcie, ponieważ zrozumiałem, że jest to osoba, która znajdując się na pewnym takim szczycie celebryckim, jednak świadczy o Jezusie Chrystusie. I postanowiłem, nie mówiąc kto to jest, nie wymieniając jej imienia, nazwiska, tylko to zdjęcie wziąłem sobie i wrzuciłem na, na Instagrama, na te krótkie, wiecie, wiadomości, nie pamiętam nawet jak się to nazywa, tam co wyskakują na, na ikonce instagramowej, i dodałem zdanie, czy wy też całujecie z takim szacunkiem różaniec przed modlitwą. Albo takie zdanie o podobnym sensie. No i zapomniałem o całej sprawie. I chyba następnego dnia, słuchajcie, patrzę, że ktoś tam messengerem wysyła wiadomość. Otwieram Instagrama, bo to messenger instagramowy był. Otwieram Instagrama i widzę, że to ta, ta Iwana Rojas pisze do mnie, czy mógłby pan powiedzieć, co pan napisał w swoim języku pod moim zdjęciem, nie? Więc ja jej tam powiedziałem. Z początku myślałem nawet, że to administrator, ale później rozmawialiśmy chyba z godzinę czasu, tak czatując sobie. I ona złożyła takie świadectwo, że przez ten różaniec, ten różaniec należał kiedyś do właśnie świętej Teresy, Matki Teresy z Kalkuty.
I ona się na nim modliła i trafił do jej rąk, do tej młodej dziewczyny. I pod wpływem historii jej życia oraz tego różańca i modlitwy różańcowej na, na, nad nim, na nim postanowiła również stworzyć fundację, i, która się zajmuje dziećmi z Ameryki Południowej. Kim jest pani Ivana Rojas? Ivana Rojas, znana również jako Ivana Reds na Instagramie, to amerykańska dziennikarka sportowa sieci Fox, aktorka i działaczka społeczna pochodząca z Los Angeles. Jest absolwentką Uniwersytetu Miami, gdzie uzyskała tytuł A w dziedzinie i tak dalej, i tak dalej. No i tam ją followuje, zdaje się, trzydzieści, dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy osób. I teraz nawiązuję do tego, z czego wyszedłem. Słuchajcie, zakładam się, że w tej chwili jakieś dziesięć, może dwadzieścia procent oglądających mnie osób właśnie zastanawia się, jakby tu przygrzać w tą właśnie kobietę swoim idealnym katolicyzmem i pojmowaniem świadczenia o Chrystusie, ponieważ właśnie wielu z nas, katolików, wyspecjalizowało się, właściwie zrobiło doktorat z braterskiego zwracania uwagi innym, natomiast nie potrafimy, wiecie, zdać testu ze szkoły podstawowej co do własnych grzechów. To nie są moje słowa, to słowa, które Pan Jezus do mnie wypowiedział, kiedy miałem pretensje w momencie, kiedy y, moja żona postanowiła y, mnie opuścić, zostawić, rozwieść się ze mną. Miałem do niej wiele pretensji i rozpamiętywałem wszystkie złe rzeczy, które uczyniła i, i podczas naszego spotkania Pan Jezus właśnie wypowiedział te słowa, że się doktoryzowałem z grzechów innych. I coś jest na rzeczy. Postanowiłem zmienić swoje postępowanie i nie żałuję. Namawiam was też do tego, ponieważ znam wiele osób, nazwijmy to celebrytów, którzy nawrócili się w polskiej przestrzeni internetowej, świadczyli o Chrystusie i gdzieś tam się potknęli na tej drodze swojego nawrócenia, powrócili do swoich grzechów, do jakichś takich, wiecie, rzeczy, które nie, niekoniecznie przystoją katolikowi wierzącemu i świadczącemu o Chrystusie.
Ale wiecie co, to ci nasi bracia i siostry są na, na drodze do poznania miłości Pana Jezusa. I wrzucanie na nich właśnie tej gnojówki sprawia, że ten knotek, który się tli, który Pan Jezus zapalił swoją miłością, my, bracia, gasimy. My, bracia i siostry. Trudno jest utrzymać, słuchajcie, bardzo trudno utrzymać świadczenie o Panu Jezusie w sytuacji, w sytuacjach, w których te osoby się znajdują. Mam na myśli ludzi, którzy są na topie tak zwanym światowym, celebryckim. To powiem ci, powiem wam inną historię. Przepraszam, jestem bardzo zmęczony, nie przespałem nocy. Związaną z Leo, z, ze spotkaniem z Leo Messim. Poprzednio nagrywałem, nazwałem go Leonardo Messi, to już świadczy o mojej ignorancji. Ale historia jest taka, że pojechałem sobie kiedyś na, na narty, no nie wiem, parę lat temu to było, nie wiem, cztery lata temu może, coś w tym stylu, na pogranicze, na, w Pireneje, pogranicze francusko-hiszpańsko-andorańskie i tam trafiłem do takiego małego, do takiego małego hoteliku, zupełnie nie wyróżniającego się niczym. I przed tym wyjazdem miałem takie silne parcie w sercu na to, żeby wziąć dodatkowy różaniec, którym był różaniec z stulecia objawień fatimskich. Pamiętam go bardzo dobrze, w pięknym pudełeczku, taki ozdobny. Na początku go nie chciałem wziąć, miałem taki wewnętrzny dialog, po co go mam brać, mam swój różaniec, bla, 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 ale w końcu mówię, a dobra, tam wezmę, najwyżej komuś tam dam. No i słuchajcie, chodziłem tam na mszę świętą do hiszpańskiego kościoła i któregoś wieczoru było święto, więc musiałem opuścić kolację. I przez to, że opuściłem kolację, jak wróciłem, już nie było dla mnie, więc właścicielka, która mnie poznała, rozpoznała, podeszła do mnie i e, zapytała, czy jadłem kolację. Powiedziałem, że nie. Byłem z całą grupą, więc ona mówi, już teraz tam sprzątamy tą dużą salę, to proszę, niech pan przejdzie tutaj do takiej małej salki i mnie tam posadziła. No i słuchajcie, byłem przy stoliku i obok mnie siedziała grupa, nie wiem, pięciu, sześciu osób. Przy drugim stoliku, bardzo mała ta salka była. No i pewnie bym nie zwrócił na to wszystko uwagi, gdyby nie to, że taki mały facet, który siedział naprzeciwko mnie, jadł w czapce baseballowej, więc ja taki zdziwiony przyglądam się, patrzę, a to Leo Messi. A ja tam, słuchajcie, grałem w piłę kiedyś.
Ale się od wielu lat nie interesuję futbolem, uważam to za zwyczajnie stratę czasu. Nie obraźcie się oczywiście, róbcie co chcecie, natomiast ja, ja nie mam na takie rzeczy już, już czasu, ani też mnie nie bawią w sumie. Więc postać znana. No i wtedy, słuchajcie, usłyszałem taki wewnętrzny głos, nazwijmy go tak, że ten różaniec, który tam przywiozłem z tej Fatimy, mam właśnie mu przekazać. No i słuchajcie, żeby, żeby tam, żeby nie, żebyście myśleli, że to jakaś ściema, to tam gdzieś umieszczę te zdjęcia dowodowe, które to potwierdzą, więc zrobiłem sobie z nim tam zdjęcia, dostał ten, ten różaniec, a później gdzieś tam czytałem, czy dowiedziałem się o takiej otóż sytuacji, że on, pomimo to, że jest bardzo wierzący i kocha Pana Jezusa, nie może pójść nawet na mszę świętą publicznie. Dlatego, że nawet jak skrywa swoją głowę pod kapturem, to jak ktoś go rozpozna, to msza się kończy i wszyscy rzucają się na Lio, skandując w kościele jego imię i odwracając się od Chrystusa. Co oczywiście jest wielką przykrością dla, dla tego człowieka, który tak naprawdę otwarcie nie może tej wiary swojej wyznawać tak, jakby chciał, jak każdy z nas może. Dlatego na sam koniec tego filmiku proszę Was, żebyśmy zamiast wylewać tą gnojówkę na tych celebrytów, którzy według nas żyją inaczej niż my byśmy na ich miejscu żyli i co byśmy wspaniałego dla Chrystusa nie zrobili, to ja poproszę Was dzisiaj o modlitwę za wszystkie te osoby, o których mówiliśmy, o których Wy pomyśleliście, bo przecież mówiłem tylko o dwóch. I aby miłość Chrystusowa przemieniała nasze serca i serca tych osób, aby poznały tą miłość, bo przecież to są nasi bracia, którzy kroczą dopiero w kierunku Jezusa i potrzebują naszego prawdziwego wsparcia. To chyba wszystko na dzisiaj. I tak przedłużyłem. Z Panem Bogiem i Jego błogosławieństwem.